Gość Dnia Radia Żnin F M to audycja, w której poruszamy ważne tematy dotyczące życia mieszkańców Pałuk. To również ciekawi goście, którzy często w prosty sposób mówią o trudnych sprawach.
Rozpoczynamy środowy magazyn Gość Dnia. Przed mikrofonem Jarek Brzeski. Raz jeszcze dzień dobry, raz jeszcze serdeczny dzień dobry dla słuchaczy na dziewięćdziesiąt sześć F M i na radio znin kropka F M Słuchaj online. Zgodnie z zapowiedzią dziś między innymi na temat siódmego zlotu pojazdów militarnych i ratowniczych. No i na ten temat porozmawiamy z przedstawicielem jednego z organizatorów, głównego organizatora Muzeum Ziemi Mogileńskiej w Mogilnie z siedzibą w Chabsku. Jest z nami historyk Andrzej Jakubowski. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie Andrzeju, wspomniałem o organizatorach. Ta lista organizatorów jest długa. Może od tego zacznijmy.
No oprócz Muzeum Ziemi Mogileńskiej, Mogileński Dom Kultury, to Mogileńskie Porozumienie Społeczne, to są mogileńskie jakby organizacje, plus no ci, którzy do nas przyjeżdżają, a więc mamy kontakty ze Stowarzyszeniem Miłośników Sprzętu Pancernego SKOT w Środzie Wielkopolskiej, ze Stowarzyszeniem Miłośników Sprzętu Wojskowego Militarni Gniezno i to dzięki takiej współpracy nasza, nasze zloty są możliwe do realizacji.
Militarne i ratownicze pojazdy. Na pierwszy rzut ucha wydawałoby się, że połączenie dosyć nietypowe.
Po części tak, ale zaczęliśmy od zlotów militarnych tylko, ale przy okazji pojawiały nam się i pojazdy wojskowo-ratownicze, a więc sanitarki wojskowe na przykład. Stąd rozszerzyliśmy to wszystko na pojazdy ratownicze. Stąd pojawiają nam się nasze żuki pożarowe, strażacy przyjeżdżają ze swoim sprzętem, niektóre już odpoczywają, no ale są jeszcze takie, które pracują, ale też przyjeżdżają na zlot, mają już te po dwadzieścia parę czy więcej lat nawet, a więc już zabytek.
Gdy byłem dzieckiem, to zawsze chciałem należeć do Ochotniczej Straży Pożarnej i właśnie przed oczami mam taki obraz czerwonego żuka. Właśnie takim strażacy jeździli właśnie wtedy.
O właśnie.
Mówi pan, że one już częściowo na emeryturze, te samochody.
Już są niektóre na emeryturze, już odpoczywają sobie u nas na przykład, bo akurat częściowo jeszcze gdzieś tam sobie garażują u nas, ale są jeszcze, które pracują.
Oprócz tych żuków, jakie pojazdy zobaczymy? Bo to zawsze rozpala wyobraźnię, żebyśmy porozmawiali o tych właśnie pojazdach.
No jeśli chodzi o pojazdy militarne, no to pojawią nam się skoty, czyli transportery opancerzone. Bywały i takie w, w kolorze piaskowym, a więc te, które służyły kiedyś gdzieś tam sobie w, w, w polskich misjach wojskowych. Ale i zwykłe, no zwykłe, ale bardzo dobre samochody Stary sześćdziesiąt sześć z różnych, z różnym wyposażeniem, typowo transportowym, technicznym, ale i takie pojawiały się nam i chyba w tym roku też będzie taki jeden z większych, z większych samochodów Kras, dość duży pojazd, plus no, bojowy wóz piechoty, B W P, pojazd na gąsienicach.
który gdzieś tam musi do nas na lawecie przyjechać. Pojawiało nam się i działo artyleryjskie dość duże. Potem no, mniejsze pojazdy, ułazy, Willisy, motory wojskowe też się pojawiają.
Dużo tych pojazdów, jeszcze powiemy za chwilę o tej drugiej części, czyli o pojazdach też ratowniczych, ale proszę powiedzieć, w jaki sposób transportowane są te pojazdy do, do miejsca akcji?
No część z nich niestety musi przyjechać na lawecie, bo trudno byłoby takim, akurat wiem, że B W P z Gniezna do nas dotrze. No trudno byłoby poruszać się na gąsienicach po, po drodze. Byłyby korki straszne. Stąd no laweta. Tak samo wiem, że z Środy Wielkopolskiej też w tej chwili już będziemy mieli pojazdy B R D M, które przyjadą też na lawetach.
Tak przykładowo, panie Andrzeju, taki pojazd ile waży, z jaką prędkością się porusza, trochę parametrów, tak żebyśmy jeszcze tutaj zbudowali ten obraz w głowach słuchaczy.
No taki Scott czy, czy B W P to jest no, kilkanaście ton waży. No akurat bojowy wóz piechoty no może się rozpędzić i do pięćdziesięciu sześćdziesięciu kilometrów. Skoty, a więc pojazdy na kołach gumowych, no bywały, że na drodze mogą i więcej i szybciej. No tylko tu jest jeszcze problem zużycia paliwa.
Jakie jest zużycie?
No czasami sto na sto.
sto na sto.
Zdarzało się. W terenie, w trudnych warunkach, bo bywało i tak, że, że mają właśnie takie zużycia.
Pięknie, no to zdecydowanie mało ekonomiczny pojazd, że te...
No, na pewno nie polecam na wycieczki turystyczne.
na wycieczki turystyczne nie, ale będziecie mogli obejrzeć właśnie podczas siódmego zlotu pojazdów militarnych i ratowniczych. Ile pojazdów w sumie, panie Andrzeju?
No około dwudziestu przewidujemy, że nam się pojawi.
Tak, ta druga część, pojazdy ratownicze, jakie zobaczymy podczas zlotu?
No to właśnie nasze żuczki różnego typu, ale i sanitarka Nysa, sanitarka, czy no chcemy taki pojazd już trochę starszy, taki Star dwadzieścia pięć też był pożarowy, przeciw strażacy posiadają, też chcemy go, żeby był, dojechał do nas przynajmniej.
Mhm.
Plus no, organizujemy swego rodzaju taki polowy szpital na przykład wojskowy, który no, nie współczesny, ale z wyposażeniem sprzed wielu lat. Taki polowy szpital wojskowy, gdzie no, czasami na widok takiego krzesła dentystycznego, które wtedy było i, i, i wiertarki ręcznej prawie to niektórzy no, zaciskają mocno zęby.
To będzie symulacja szpitala z okresu drugiej wojny światowej?
Nie, prędzej już pójść czasów P R L-u.
O, rozumiem.
To ci, którzy odbywali służbę wojskową parę lat temu, to mogli takie tam, no powiedzmy parę, no kilkadziesiąt lat temu. Lata sześćdziesiąte, siedemdziesiąte.
Wspomnienia, wspomnienia też mogą wrócić dla tych nieco dojrzalszych słuchaczy. Oczywiście też taką mamy tutaj propozycję, ale pojazdy to jedna część, bo także zaplanowano pokazy udzielania pierwszej pomocy, musztry wojskowej, judo, samoobrony. Panie Andrzeju.
Tak jest, takie pokazy też chcemy po prostu w ten sposób przyciągnąć ludzi, nie tylko oglądamy, no bo byłoby najłatwiej, ktoś przyjedzie, obejrzy, powiedzmy, zajmie mu to pół godziny i pojedzie już.
No tak.
Stąd dodatkowe pokazy, które mają nam uatrakcyjnić nasz pokaz, no i także i myślę będzie przyjemniej tym, którzy będą to oglądali. A więc udzielanie pierwszej pomocy przez ratowników, Koncert, no, mini koncert hip-hopowy, musztra wojskowa w wykonaniu uczniów szkół z klasami wojskowymi, bo to jest to. No i pokazy juda czy, judo czy samoobrony.
Jeden z polskich artystów śpiewał kiedyś, mieszam gatunki, państwo też mieszają i z tego też chciałbym, żeby się pan wytłumaczył. Pokaz fitness na pokazie na zlocie pojazdów militarnych.
No to też w ramach <laughs> uatrakcyjnienia naszego działania, no wprawdzie wojsko kojarzy się wszystkim, wszystkim z mężczyznami, no ale panie tam też się pojawiają i myślę, że to będzie doskonałe uzupełnienie takich naszych.
No ale to będą żołnierki, to będą panie?
Nie, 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 to nie żołnierki, to jakby miejscowi, miejsc, no powiedzmy naszego środowiska, panie.
Aha. Pokaz fitness na rozpoczęcie właśnie wspomnianego wydarzenia. Siódmy zlot pojazdów militarnych i ratownictwa ratowniczych od dziewiętnastego do dwudziestego pierwszego maja. Nie padło jeszcze miejsce, gdzie odbywać się będzie zlot.
No odbywa się w naszej siedzibie w Chabsku, czyli pięć kilometrów od Mogilna, piękny teren, zielono, otwarte, ciepło będzie, zapraszamy. Zaczynamy faktycznie w piątek o dziewiętnastej otwarciem zlotu, ale to, co najciekawsze, będzie się działo dwudziestego w sobotę.
Aha.
Od dziewiątej rano pokazy sprzętu, no i potem po południu planujemy pokazy, pokazy specjalne. Dodatkowo jeszcze takim dla nas wydarzeniem też ciekawym będzie to, że będziemy też w Chabsku gościli Mogilnian.
Mhm.
Może dziwnie to brzmi, ale wytłumaczę. Do nas przyjeżdżają mieszkańcy Mogilna z Polski. Są takie, oprócz naszego Mogilna, są cztery miejscowości, które mają nazwę Mogilno.
Aha.
I z tych, tychże miejscowości ci ludzie przyjeżdżają do nas. To są takie, że tak powiem, pierwsze wizyty zapoznawcze. W zeszłym roku y, takie spotkanie Mogilnian odbywało się w Mogilnie Małym, bo pod Łodzią w powiecie pabianickim.
Dobra, mamy Mogilno numer jeden.
Tak jest. Potem jest Mogilno Duże, też w pabianickim powiecie, blisko Mogilna Małego akurat.
Aha.
Potem jest Mogilno w gminie Warta, to też tereny łódzkie. No i jest Mogilno w gminie Korzenna w Beskidach. No i nasze Mogilno jest piąte.
Pięć miejscowości o tej nazwie. Doskonale pan jako historyk to wszystko przedstawił tutaj faktograficznie, że tak bym się nawet wyraził. Skąd taki pomysł i w ogóle jak państwo na to wpadli, żeby, żeby zaprosić Mogilnian z innych części Polski?
Znaczy to nie nasz pomysł, bo myśmy w zeszłym roku byli gośćmi.
Mhm.
W tym Mogilnie Małym właśnie.
Myślałem, że w dużym.
Nie, w Mogilnie Małym byliśmy.
Aha.
Tam był pierwszy zlot. No i chcąc jakby kontynuować to wszystko, no, zaprosiliśmy w tym roku do nas do Mogilna.
Ilu mieszkańców w tych innych miejscowościach o nazwie Mogilno mieszka łącznie?
Uj, to jest dwieście, trzysta, to no powiedzmy, że to jest jakoś tysiąc pięćset ludzi.
Mhm. To są małe miejscowości.
Małe miejscowości, wioski właściwie.
Aha. Piękna sprawa. Fantastycznie, być może taka współpraca się z tego urodzi. Będzie można wykorzystywać tę nazwę.
No ciekawe spotkania. No, bywało, jak ja pamiętam, bo byłem na tym spotkaniu pierwszym w zeszłym roku. Pierwsze oczywiście było to, że już nikt nikogo nie pytał, skąd jest.
Bo wszyscy byli z Mogilna.
No tak. Z Mogilna jesteś? No nie gadaj.
I tak jest, to prawda.
<laughs>
Choć z drugiego końca Polski, ale był z Mogilna.
Aha. Chciałem jeszcze zapytać o to, które Mogilno było pierwsze. Pan jako historyk może będzie to wiedział.
Oj nasze.
Nasze.
No nasze Mogilno już ponad dziewięćsetletnią historię ma swoją, stąd i daleko.
Mhm. Tak.
Ciekawa jest jeszcze także rzecz, bo i pytałem mieszkańców tamtych miejscowości o pochodzenie nazwy Mogilno.
Tak.
No bo każdemu Mogilno będzie się kojarzyło z mogiłą, czyli usypaną ziemię nad czyimś grobem.
Mhm.
No i tak chyba nie bardzo pasuje nazwa do miejscowości. A faktycznie pochodzenie jest troszeczkę inne. Swego czasu był u nas profesor Miodek. Myślę, że niektórzy pamiętają audycję Ojczyzna Polszczyzna Telewizji Polskiej.
Kultowa, jak to mówią młodzi ludzie.
Prawda? I profesor Miodek nam wytłumaczył, że słowo Mogilno faktycznie pochodzi od słowa mogiła. Tyle, że pierwotne znaczenie słowa mogiła oznaczało naturalne wzniesienie, pagórek. Mogilno jest położone w terenie pagórkowatym. Zresztą hmm. teren żniński, jak tu jechałem do was, tak samo jest terenem pagórkowatym.
Jak tu jechałem do was z Muzeum Ziemi Mogileńskiej z siedzibą w Chabsku. Właśnie, panie Andrzeju, to jest druga część naszego dzisiejszego spotkania. Interesują mnie ekspozycje stałe, wystawy czasowe, to, co się dzieje u państwa, oprócz oczywiście zlotu, bo to już wiemy.
To samo, sama nazwa Muzeum Ziemi Mogileńskiej, by tak trochę taki dziwny mi się wydaje twór, ale to, to dzieło profesora Czesława Łuczaka, który zajmował się naszą historią, profesora z Poznania, z Uniwersytetu Adama Mickiewicza. Ale to, co nas interesuje, to, co zbieramy, no oczywiście wszystko to, co by się skojarzyło z ziemią mogileńską, choć głównie no, Mogilno jednak tutaj będzie przodowało, stąd mamy wystawy, które nam, czasy stałe, które pokazują historię Mogilna od archeologii, bo jest wystawa archeologiczna y, znaleziska z ziemi mogileńskiej, ale mamy i wystawę stałą pokazującą no, ten dorobek późniejszy Mogilna, powiedzmy te ostatnie sto do stu pięćdziesięciu lat, co, co działo się na, na tej ziemi. No a działo się wiele. Mogilnianie. Wśród nas był ksiądz Piotr Wawrzyniak, postać znana w historii Wielkopolski, działacz, no powiedzmy, że niepodległościowy, bo tak należy powiedzieć, bo taka była działalność księdza Wawrzyniaka, który chciał, aby rozwijała się polska gospodarka w okresie zaborów. Mogilnianie to także powstanie wielkopolskie. Wprawdzie Mogilno wyzwoliło się bez walki, ale mieszkańcy Mogilna tworzyli oddziały, wyruszyli dalej, walczyli dalej. Ta współczesna historia nasza też jest tragiczna. W tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku mieszkańcy miasta próbowali go bronić przed Niemcami. Taka obrona trwała od dziewiątego do jedenastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Niestety tragicznie się skończyło, bo po wkroczeniu Niemcy rozstrzelali część obrońców miasta, a więc jest to też i, i ta historia tragiczna. Ale oprócz tego mamy Dział etnograficzny, gdzie prezentujemy sprzęty sprzed stu lat. Czasami niektórzy dziwią się, że coś można było napędzać siłą ludzkich mięśni. Dzisiaj wszystko włączymy, mamy prąd, a wtedy bywało to inaczej. No, z ekspozycji ciekawszych jeszcze mamy też salę poświęconą księdzu prymasowi Józefowi Glempowi, gdzie mamy pamiątki związane z księdzem prymasem, ponieważ po części z Mogilnem ksiądz prymas był związany. Choć tak jest.
Jest honorowym obywatelem miasta.
Tym bardziej, że w Mogilnie miał swoją mszę prymicyjną. A więc i tutaj, i do Mogilnie jeszcze mieszka jego brat po dzień dzisiejszy.
Warto odnotować, drodzy słuchacze, że Muzeum Ziemi Mogileńskiej ma już długą tradycję, bo dwa tysiące trzeci rok to uroczyste rozpoczęcie działalności. Powiedzmy jeszcze co nieco o tych ekspozycjach czasowych. Co w najbliższym czasie, może na ten sezon dwa tysiące siedemnasty?
No w tej chwili już mamy ekspozycję rzeźby mogileńskiego twórcy, pana Panfila, artysta miejscowy. Mamy także czasową wystawę, taką troszeczkę po, pokonkursową, poplenerową obrazów związanych z Mogilnem. Planujemy, ale to dopiero na wrzesień, wystawę związaną ze stuleciem harcerstwa w Mogilnie, bo w tym roku przypada stulecie harcerstwa w Mogilnie. I to jest planowane.
A w przyszłym roku?
No przyszły rok to już, to już, nie, nie, no przyszły rok to już jest rok osiemnasty, to już jest stulecie niepodległości, to jest stulecie Powstania Wielkopolskiego i tutaj te obchody dla nas będą ważne i w tym kierunku będziemy dążyli.
Piętnastolecie muzeum. Mhm.
Już w Mogilnie działa Komitet Obchodów Stulecia Powstania Wielkopolskiego, a więc tutaj te wydarzenia będą ważne.
Możemy już co nieco powiedzieć, co w przyszłym roku w związku z tym obchodami?
No nie, jeszcze nie, kalendarza, że tak powiem, nie mamy dokładnego, ale na pewno większość będzie się działa jesienią.
Mhm. No tak. Jesienią. Dobrze, to już teraz zapraszamy. To tak, tak jak pan zauważył, bardzo słusznie ważna rocznica. Należy o tym pamiętać. Zresztą takie komitety powstają nie tylko w Mogilnie, ale także szeroko rozumianych Pałukach, chociażby w Pakości też mamy taki komitet właśnie w związku z tą rocznicą. Na zakończenie rozmowy, panie Andrzeju, raz jeszcze zaprośmy na zlot, siódmy zlot.
Oczywiście zapraszam na siódmy zlot pojazdów militarnych i ratowniczych do Chabska, koło Mogilna, do Muzeum Ziemi Mogileńskiej. A jeżeli już, no to za tydzień w Mogilnie też się będzie wiele działo. Mamy festiwal filmowy Pyszadło. A w czerwcu, na siedemnastego czerwca, chciałbym jeszcze zaprosić do Chabska. Mamy festyn chlebem i miodem, gdzież można spróbować świetnego chleba wypiekanego przez różne gospodynie w okolicy, bo mamy, to jest konkurs na najsmaczniejszy chleb.
Bukiety z polnych kwiatów. Wtedy też jest to całodniowy festyn. Zapraszamy też siedemnastego czerwca. Ale przede wszystkim najpierw na zlot pojazdów militarnych i ratowniczych. Teraz od piątku do niedzieli.
Tak jest, dwudziestego to najważniejsze wydarzenie, o tym też pan Andrzej wspominał.
Tak jest.
To przypada oczywiście w najbliższą sobotę. Na zakończenie rozmowy warto jeszcze wspomnieć, że państwo jako muzeum doczekali się swojego Towarzystwa Miłośników.
Tak, mamy Towarzystwo Miłośników Muzeum. No, towarzystwo, które nas wspiera, chociażby organizując kwestie, organizując różnego rodzaju, poszukując dla nas no, funduszy, no bo to jest najważniejsze. Stowarzyszenie może pozyskiwać dodatkowe fundusze, które mo- mo- może wspierać naszą działalność. To jest bardzo ważne.
Zapraszamy raz jeszcze dla przypomnienia: dziewiętnasty, dwudziesty pierwszy to siódmy zlot pojazdów militarnych i ratowniczych, a siedemnastego czerwca festyn. To wszystko chlebem i miodem, tak jest.
Chlebem i miodem.
Tradycyjnie po staropolsku, tak chciałoby się powiedzieć. Zapraszamy bardzo serdecznie. Andrzej Jakubowski, historyk Muzeum Ziemi Mogilneńskiej w Mogilnie z siedzibą w Chabsku, był dziś naszym gościem. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Gość Dnia Radia Żnin F M.